O kurwa, samolot. Lubię headshoty latarką. Gdyby kuska nie skakała, to byś nie wyjebała. Pomidorowe skarpety yo yo elo. Lubię boks dla niewidomych. Lubię kanapki z moim starym. Puk puk, jest tam kto? Zrobię chamstwo temu śrubokrętowi. Błahahach. O kurwa, tam jest mój stary, ocalę cię, idę po pomoc. O kurwa, tu mój drugi stary. Kochamy cię, a ja twoją starą. Tam jest mój stary. Hyhy achy a ja haha. Pomocy. Podnieśmy ręce do Pana Niebios, oks, podepczę ci po plecach. Kurwa, po tym bobowicie nie trafiam. Ogórek. Pobawmy się w świętego psychośmieciarza. Wsadź mi ogóra, to jest pozycja na latawca. Jeps jeps jebut. Lecisz. Pomocy. Popatrz, lubi masło. Pomocy. Motocyklista z Pakistanu. Jebie twoim starym. Popatrz, jak macham rękami. Ciap skład, toż to Kazachstan, lologórki agrest szpinak, spierdalam. Siedzi stary na kanapie, paluchami w dupie drapie, co wydrapie to zajada, jaka smaczna czekolada, błahahaha. Popatrz, święta trójca. Śmierdzisz. Jesteśmy dziećmi słońca. A ja... O ja pierdolę, rodzinka przyjechała. O lol, nasi starzy. Tam na górze jest mój stary, a ja myślałem, że jest wokół niego. Sugeruję państwu wypierdalanie.
Elo, patrz jaka zajebista kosiarka, debilu, to jest betoniarka. Na dodatek wielka jak twój odbyt. Lubię zabijać komunistów. Pograjmy w śmietnikówkę, bo ja pierdolę, ta betoniarka nie lubi twoich starych. To kosiarka, zasrańcu, Zoltan. Co ten październikowy pedofil wyrabia? A, tego, muszę mu podać mojego starego. Ej chuju, nie płacz. Nie płacz, kiedy odjadę, wrzucę wsteczny, idź się przejadę, spierdalaj. O kurwa, przepełnienie bufora procesora, mamy mordę jak ta kosiarka. To jest betoniarka. Tesco. F C Biedronka skurwysynu. Kurwo z F C Tesco, zaraz ci wyjebie. Anioł wstąpił w me nozdrza. Zauważ, iż posiadasz brudny odbyt. To jest moje dziecko, stary człowiek i morze. Zemsta niebieskiego pawiana. O kurwa, mój hełm Bandurana. Nie kocham cię już, zajebiście. Coś mnie smyra w dupsko. Chuj. Kakska i zizm ma olola i zu al z karama ozi i oks.
Wesoło jesienią w ogródku na grządce, tu ruda marchewka, tam strączek. Tu dynia jak słońce, tam główka sałat, a w kącie ogórek wąsaty. Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały. Ogórek, ogórek, ogórek.
Ciap skład, dobra chuj. O kurwa, lud się zbuntował, lubię niemieckich aliantów. Łaza, masz twój hełm. Wypierdalamy. Umyj cycki.